Młody milioner, spóźniony na pilne spotkanie, zobaczył bezdomną z niemowlęciem na rękach w deszczu. Dał jej klucze do swojego domu, a gdy wrócił, był zdumiony tym, co zobaczył. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Dawid Zieliński szedł warszawską Marszałkowską z wyprostowanymi plecami, starannie pilnując rytmu kroków, jakie zaplanował na tę wyjątkową wieczorną porę. W nozdrza uderzał mu zapach kawy z pobliskiej kawiarni, mieszający się z odgłosami rozmów przechodniów. Każdy jego ruch miał znaczenie. Prezentacja, którą miał wygłosić przed międzynarodowymi inwestorami, stanowiła przełomowy moment w jego karierze. Wiedział, że od kilku miesięcy media biznesowe śledzą każdy jego ruch, a zarząd korporacji liczył na spektakularny sukces. Gdy minął fragment chodnika, w świetle latarni zauważył postać skuloną przy murze jednej z kamienic. Kobieta trzymała w ramionach niemowlę opatulone w cienki kocyk. Jej twarz pobladła, a spojrzenie zdawało się ważyć każdy kolejny oddech dziecka. Zatrzymał się w pół kroku, gdy z jego umysłu usunęły się wszystkie przemyślenia o wykresach, tabelach i planach budżetowych. Przez chwilę stał niemalże sparaliżowany. W głowie zaczął słyszeć własne serce, bijące w rytmie, którego nie pamiętał od czasów młodzieńczych wyrzutów sumienia. „Przepraszam panią”, odezwał się cicho, choć ton jego głosu zdradzał pewne drżenie. „Czy mogę w czymś pomóc?” Kobieta uniosła powoli głowę. W jej oczach odbijał się blask nadziei, zmieszany z ostrożnością. Dawid dostrzegł, że jej dłonie ściskały kocyk z taką siłą, jakby dzięki temu trzymały przy życiu nie tylko dziecko, ale i samego ducha opieki. Instynktownie zrobił krok naprzód, ale zatrzymał się, próbując nie naruszyć niewidzialnej granicy pomiędzy obcymi. „Nazywam się Anna Wiśniewska”, odpowiedziała cicho, jakby wymawiane słowa były dla niej ciężarem większym niż to, co nosiła na rękach. „Szukamy bezpiecznego miejsca, ale nie mamy już dokąd pójść.” W tej chwili usłyszał delikatne pohukiwanie dziecka, przeradzające się w cichy płacz. Dawid poczuł, że w swojej rutynie i chłodzie umysłowym zapomniał, jak to jest obudzić się w nocy z dźwiękiem niemowlęcia. Przypomniał sobie własnego bratanka, który przyszedł na świat przedwcześnie i każdą sekundę spędzoną przy szpitalnym łóżeczku, modlitwy wymieszane z obawą, że każda minuta może być ostatnią. „Mam klucze do mieszkania w Śródmieściu”, powiedział wreszcie, wyciągając z wewnętrznej kieszeni marynarki błyszczący komplet. „Proszę, proszę je przyjąć. Tam jest spokojnie i nikt was nie wypędzi.” Anna zawahała się przez ułamek sekundy. Dawid obserwował, jak jej dłoń drży, nim sięgnęła po metalowy krążek. W jej oczach pojawił się błysk łez, ale usta wygięły się w cienki uśmiech.
Dziękuję, wyszeptała. To dla nas znaczy więcej, niż może pan sobie wyobrazić. Zatrzymał się jeszcze na moment, pozwalając im się oddalić. Patrzył, jak Anna z maleństwem w ramionach znika za pierwszym zakrętem, zostawiając za sobą echo kropli wody odbijających się o krawężnik, dźwięki przejeżdżających tramwajów i delikatny szum miasta. W głowie rozbrzmiewała myśl, że ten jeden akt pomocy może zmienić nie tylko ich życie, ale i jego samego. Dawid poczuł, że niewidzialna zbroja, którą nosił od lat, zaczyna pękać. Ambicja i chłodne kalkulacje ustąpiły miejsca refleksji nad sensem pomagania tym, którzy mają mniej szczęścia. Zrozumiał, że prawdziwa wartość człowieka nie mierzy się zyskami na koncie, lecz tym, ile empatii jest w stanie podarować światu. Gdy odwrócił się, by ruszyć dalej, w kieszeni marynarki zaczął nerwowo przesuwać palcami klucze. Wsiadając do samochodu, zamknął za sobą drzwi z nowym poczuciem odpowiedzialności. Przez szybę spojrzał raz jeszcze w stronę, gdzie miała być Anna z dzieckiem, ale nikogo już tam nie było. Pozostała tylko świadomość, że spotkanie to nie było przypadkowe, było zaproszeniem do zmiany. Od dawna planował kolejne kroki w karierze, lecz teraz w jego umyśle pojawiło się pytanie, co mogę zrobić, by świat stał się choć odrobinę lepszy? Gdy samochód ruszył, w lusterku wstecznym dostrzegł nikły cień sylwetki kobiety. Zrozumiał, że od tej chwili każda jego decyzja będzie nacechowana czymś znacznie głębszym niż kolejne sukcesy finansowe. W tej chwili narodziła się w nim myśl o odpowiedzialności społecznej, o tym, że każde tak może być wyborem między obojętnością a realną pomocą. W jego głowie zaczęły pojawiać się plany, które nie dotyczyły wyłącznie rozwoju portfela akcji. Myślał o fundacji, o programach wsparcia dla samotnych matek, o miejscu, gdzie człowiek nie jest oceniany przez pryzmat zdolności kredytowej. Zrozumiał, że życiowa misja może wykraczać poza granice korporacyjnych biur. Gdy minął kolejne skrzyżowanie, zatrzymał się przed zatoczką parkingową i wyłączył silnik. Cisza, która wypełniła wnętrze auta, była ciężka od nowych myśli. Przez chwilę pozwolił sobie na wstrzymanie oddechu, analizując, co właśnie się wydarzyło. To nie był zwykły gest. To było przełamanie bariery, która przez lata oddzielała go od prawdziwych potrzeb innych ludzi. W tej chwili, tuż przed tym, jak sięgnął po telefon, by potwierdzić ostatnie szczegóły prezentacji, zadał sobie pytanie, które już nigdy nie miało zniknąć. Jak mogę uczynić więcej dobrego? I to pytanie zostało z nim, gdy wstał z fotela, gotowy stawić czoła nowym wyzwaniom, tym, które dotyczyły nie tylko biznesu, ale i ludzkich historii, które kryją się za zimnymi liczbami.
Sala konferencyjna rozjaśniona lampami L E D wydawała się tętnić napięciem, gdy Dawid Zieliński kończył swoją prezentację. Ostatnie slajdy pełne wykresów i prognoz finansowych spływały mu z pamięci, bo w myślach wciąż powracał obraz Anny i delikatnego płaczu jej synka. Jego ręka, która jeszcze chwilę temu trzymała wskaźnik laserowy, teraz stanęła niewiedząco przy boku. Inwestorzy wymieniali uwagi, zadawali pytania, ale on słyszał tylko odgłos własnego serca, które biło w rytmie troski i niepokoju. Kiedy wieczorem przekroczył próg mieszkania, zastał tam świat, który ktoś stworzył z potrzeby przetrwania i odrobiny godności. Drzwi zamknęły się bezgłośnie, a w korytarzu unosił się zapach ciepłego pieczywa i zupy jarzynowej, której resztki stały na małym stoliku przy ścianie. Na podłodze obok fotela porozrzucane były zabawki. Pluszowy miś o jednym policzku ledwie zszyty, fragmenty drewnianych klocków pomalowanych w żywe kolory, a między nimi skarpetki z maleńkimi wzorkami. Wszystko to tworzyło obraz, jakby ktoś próbował na nowo zbudować dom z tego, co miał pod ręką. Z głośnika w kącie pokoju sączyła się cicha melodia kołysanki, którą nuciła Anna, przysiadając na skraju dywanu. Jej głos był cichy, ale wyraźny, jakby każde słowo było słowem pomocy. Jej ręce otulały niemowlę, bujając je lekko, a w oczach odbijała się mieszanka zmęczenia i ulgi. Myślałam, że to dozorca, powiedziała, gdy zobaczyła go w drzwiach, i w jej głosie zabrzmiała nerwowa ulga, jakby bała się, że ten gest z dziś wieczora był tylko złudzeniem. Dawid zdjął marynarkę, której rękawy przesiąkły wilgocią, choć on unikał myślenia o deszczu i pogodzie. Odłożył mokre buty na wycieraczkę i stanął przy progu. Jego spojrzenie przesunęło się po pomieszczeniu, od regału z książkami, przez zasłony ledwo się trzymające na zawiasach, aż po niewielką, niepozorną lampkę, której światło rzucało ciepły blask na twarz Anny. Naprawdę nie musiałaś, zaczął ostrożnie, czując, jak słowa blokują mu gardło. Nie musiałaś tak się starać. Anna uśmiechnęła się słabo, odsuwając delikatnie dziecko, by lepiej go zobaczył. Musiałam, odparła, a w jej oczach pojawił się błysk determinacji. Potrzebowałam choć chwili namiastki normalności. Twoja pomoc to dla nas więcej niż jednorazowy gest. To dowód, że świat nie jest całkowicie obojętny. W tej chwili Dawid poczuł, że zimna skorupa, którą budował wokół siebie przez lata, zaczyna pękać.
Każdy jego mięsień rozluźnił się, a w sercu rozlało się ciepło, którego nie znał od czasu, gdy modlił się przy szpitalnym łóżeczku nad łamanym oddechem bratanka. Podszedł do regału, gdzie stały tomy Wisławy Szymborskiej, Czesława Miłosza i innych poetów. Ostrożnie wysunął jedną z książek z wytartą niebieską okładką i zbliżył się do Anny. Myślałem, że to może pomóc przetrwać długie noce, powiedział, podając jej tomik poezji. Anna przyjęła go oburącz, palce muskały litery na grzbiecie książki, jakby chcąc w nich wyczuć energię słów. Jej usta drżały, gdy odwróciła się do synka. Posłuchaj, wyszeptała do maluszka, otwierając stronę i czytając kilka wersów. Potem spojrzała na Dawida. Teraz w tych wierszach odnajduję oddech i nadzieję. Dzięki temu znów wierzę, że człowiek może otrzymać coś więcej niż tylko chwilę litości. Ich spojrzenia spotkały się na moment, a potem Dawid pochylił się, by delikatnie wziąć malca w ramiona. Dziecko przystawiło się do jego piersi, jakby wyczuło ciepło i bezpieczeństwo. W tej ciszy, przerywanej jedynie odgłosem cichego ssania, zrozumiał, że prawdziwa siła nie tkwi w liczeniu zysków, lecz w umiejętności nawiązania relacji, w gotowości do niesienia pomocy i w otwartości na cudze potrzeby. Dziękuję, wyszeptała Anna, kiedy po chwili Dawid podał ją z powrotem pod jej pierś. Za wszystko. Dawid skinął głową, a w jego oczach zamigotało coś, co przypominało obietnicę. Obietnicę, że od tej chwili każda decyzja będzie miała wymiar bardziej ludzki. Gdy odłożył tomik z poezją na półkę, zapadła chwila milczenia, której nie chciał zburzyć. W sercu nosił nową świadomość. Samotność można przeciąć tylko poprzez empatię i obecność drugiego człowieka. I właśnie ta myśl miała poprowadzić go dalej. Z czasem krótkie wizyty przerodziły się w stały rytm spotkań, które nasycały mieszkanie Dawida ciepłem domowego gwaru. Każdy kąt, od wysokich półek z książkami po zdobione futryny okien, zdawał się oddychać opowieściami Anny i jej malutkiego synka. Pewnego piątkowego wieczoru Dawid, jeszcze zanim zaprosił gości do jadalni, zadbał o to, by zapalić urokliwą lampkę na stoliku i rozłożyć proste, ale pachnące garnuszki na blacie. Zupę dyniową z nutą imbiru i czosnku obok bochenek świeżego chleba na zakwasie, podpalony lekko od góry, by chrupiąca skórka ułatwiała krojenie. Anna pojawiła się pierwsza, ostrożnie stawiając małe kroki na drewnianej podłodze. W ręku dzierżyła malutką kocykową poduszeczkę, a w oczach miała mieszankę radości i niepewności. Chwilę później zadzwonił dzwonek i do mieszkania weszła Magda Kowalska, asystentka socjalna z teczką pełną notatek, druków i ulotek. Gdy Anna przywitała ją serdecznym uśmiechem, formalność dokumentów zniknęła jak cień o zachodzie słońca. „Cześć, Magda”, powiedziała Anna, odsuwając teczkę na bok i wyciągając ku niej rękę.
Jej głos był miękki, a usta drżały lekko, jakby wciąż trudno jej było uwierzyć, że znalazła się w miejscu, gdzie nikt już nie pyta o jej przeszłość. Witaj, Aniu, odpowiedziała Magda, uśmiechając się ciepło. Nie uwierzysz, jak wiele mam dla ciebie propozycji. Ale najpierw zjedzmy, bo wiesz, że mój brzuch słabo znosi papiery prawne. Usiedli przy stole. Mały stoliczek uginał się od talerzy i kubków, a na podłodze obok fotela rozrzucone zabawki czekały na eksplorację przez małego gościa. Dawid nalał zupy do głębokich misek, dodając do każdej posypkę ze świeżych ziół. Ciepło i aromat dyni z nutą imbiru rozlały się wokół. Anna, twoje postępy są naprawdę imponujące, zaczęła Magda, otwierając teczkę i wyjmując z niej kilka kartek. Studiowanie psychologii to nie lada wyzwanie, ale widzę, że już teraz potrafisz analizować ludzkie emocje z niezwykłą wrażliwością. Anna zawahała się, podnosząc wzrok na obie kobiety. Boję się tylko jednego, wyszeptała. Że ludzie pomyślą, że droga przede mną otworzyła się dlatego, że mieszkam teraz w takim miejscu. Jakbym dostała wszystko bez wysiłku. Dawid odłożył łyżkę i pochylił się nieco nad stołem, łącząc spojrzenia Anny i Magdy. Ani trochę, powiedział stanowczo. Każdy dzień, który spędziłaś na ulicy, pokazał twoją siłę. To nie jest uprzywilejowanie, lecz dowód odwagi. Tu nikt nie patrzy na ciebie jak na szczęściarę, ale jak na partnera w drodze do celu. Magda przytaknęła i położyła dłoń na karcie z planem studiów. Uczelnia w Warszawie ma program stypendialny dla osób z historią wymagającą wsparcia. Zadbam, żebyś miała wszystkie materiały aplikacyjne i terminy zgłoszeń. Będę z tobą na każdym etapie. W oczach Anny pojawiły się łzy wzruszenia, jednak ujęła dłoń Magdy, ściskając ją delikatnie. Dziękuję wam obu, szepnęła. To znaczy więcej, niż potraficie sobie wyobrazić. Zapanowała chwila ciszy, w której jedynie cichy gwar miasta przebijał się przez zamknięte okna. W tej przestrzeni każdy oddech zdawał się pełniejszy, a więź między nimi silniejsza. Magda wstała, by się pożegnać, a Anna podniosła synka, by przytulić go jeszcze raz przed wyjściem gościa. Przyjdę jutro z dodatkowymi dokumentami, obiecała Magda, uśmiechając się do Dawida. I mam nadzieję, że za tydzień spotkamy się z wieściami o stypendium. Kiedy drzwi zatrzasnęły się za Magdą, Dawid i Anna zostali sami. W ciszy, która nastąpiła, każdy z nich odczuwał ciepło wspólnego przeżywania małych zwycięstw. Dziękuję, że pomogłeś mi uwierzyć, iż mogę zacząć od zera, powiedziała Anna, tuląc dziecko do piersi. Ale przede wszystkim, że ktoś naprawdę we mnie wierzy. Dawid przyklęknął obok fotela, patrząc w oczy kobiety, którą coraz bardziej podziwiał. To ty uczysz mnie, czym jest prawdziwe odrodzenie.
I za to jestem ci wdzięczny bardziej niż za jakiekolwiek sukcesy finansowe. W tej chwili stało się jasne, że ich relacja przerodziła się w coś nieodwracalnego, w przyjaźń opartą na szacunku i wzajemnym wsparciu. Anna ułożyła synka na poduszce obok, a Dawid, podnosząc się, spojrzał jeszcze raz na regał pełen książek, na fotografię rodzinnego uśmiechu, którą Magda zostawiła na pamiątkę, i poczuł, że oto właśnie odkryli prawdziwą wartość więzi. Zanim zdążyli zebrać rozrzucone kartki z konspektem pracy licencjackiej, zza drzwi prowadzących do piwnicy rozległ się ciężki, stłumiony huk, jakby stary regał zapaść się miał pod naporem niewidzialnego ciężaru. Magda uniosła wzrok z nad notatek, a jej dłoń drgnęła, rozsypując pióro i karteczki. Dawid, który przyszedł odłączyć laptop od gniazdka, w połowie kroku zatrzymał się gwałtownie. Słyszałyście to? Zapytał, a w jego głosie pobrzmiewał nerw tak rzadka w codziennej uprzejmości biznesmena. Od kilku dni coś tutaj strzyka. Drzwi do piwnicy zatrzaskują się same, a nocą słyszałem, jakby ktoś stąpał po desce podłogowej. Anna odłożyła długopis na stół, zsunęła dziecko z fotelika i pochyliła się nad nim, sprawdzając, czy malec się nie obudził. Potem podeszła do progu kuchni, prostując plecy z determinacją. Czasem mam wrażenie, że przeszłość domaga się uwagi, wyszeptała bardziej do siebie niż do towarzyszy. Jej oczy w świetle lampki przyblakły jakby na chwilę w głąb wspomnień. Dawid skinął głową i bez słowa poprowadził ich w stronę piwnicznych drzwi. Wąskie schody z surowego drewna skrzypiały pod ich stopami, a każdy stopień pamiętał ciężar setek par butów. Z górnego lewelu unosił się zapach stęchlizny, przeplatający się z nutą wilgotnej ziemi. Tylko blada żarówka zawieszona nisko nad wejściem rzucała zwodnicze, migotliwe światło. Na betonowej posadzce wśród splecionych kabli i kawałków połamanych desek stały dwa duże pudła. Ich wieka zdobiły naklejki z wyblakłymi datami sprzed kilkudziesięciu lat. Gdy Magda pochyliła się nad pojemnikami, wytarła kurz z jednego z nich, odkrywając pod spodem stos żółtych, pożółkłych kartek oraz mały stos czarno-białych fotografii. To wygląda jak dokumenty, wyszeptała, unosząc w dłoniach pożółkły list zaadresowany do mieszkańców tego domu. Pismo było drżące, litery nierówne, jakby napisane w pośpiechu albo z obawą, że ktoś je przerwie. Odwagi dodał jej Dawid, ostrożnie otwierając wieko drugiego pudła. W środku spoczywały setki maleńkich zdjęć portretowych, każda twarz w ramce opowiadała swoją historię. Dzieci w odświętnych ubraniach, kobiety w chustach i mężczyźni z narzędziami w ręku. Magda poprawiła okular na czole i odczytała głos listu. Przepraszamy, że nie strzegliśmy was tak, jak powinniśmy. Niech te ściany strzegą teraz nie tylko naszych ciał, ale i wspomnień oraz odłożonych marzeń.
W ciszy, która zapadła między nimi, każdy krok z przeszłości zdawał się stawać żywszy. Anna wyciągnęła rękę i położyła palec na brzegach papieru. To nie duchy, to prośby o przebaczenie od tych, którzy budowali te mury, powiedziała cicho, a jej słowa odbiły się echem o ceglane ściany. Dawid przygryzł wargę, wpatrzony w stertę zdjęć. Trzeba to wyjaśnić, mi odparł z mocą. Zaproszę historyka, niech znajdzie korzenie tego miejsca i przywróci pamięć ludziom, których imion nie ma już w annałach. Kilka dni później w niewielkim salonie zebrali się wszyscy razem. Dawid z notesem, Anna z maluchem w wózku, Magda z teczką pełną planów oraz badacz, starszy mężczyzna o przenikliwym spojrzeniu i tomie kronik parafialnych pod pachą. Przy otwartym stole, w świetle lampionu stojącego na półce, przeglądali mikrofilmy z archiwum miejskiego. Patrzcie, powiedział badacz, wskazując na zapis z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Tu, na liście najemców, jest nazwisko Kowalskich. Dalej notatka, że podczas okupacji hitlerowskiej budynek służył jako magazyn i schronienie dla zmuszonych do pracy rodzin robotniczych. Anna przejęła pergamin, a Magda notowała każde słowo. Każde nowe nazwisko, każdy fragment listu były kroplą wody na rozpalony żar ich wyobraźni. Wśród parafialnych ksiąg odnalazły też wzmianki o corocznych spotkaniach sąsiedzkich, modlitwach za poległych i wspólnych śniadaniach wielkanocnych w podwórzu tego właśnie budynku. W noc, gdy umówili się na głośne czytanie dokumentów, ich salon wypełnił się cichymi głosami, momentami przerywanymi szelestem kartek. Dawid czytał listy z pamięcią tych, którzy w ten sposób żegnali się z bliskimi. Mrok za oknami zdawał się pulsować obecnością tych dawnych mieszkańców. Ich żal, przeprosiny i tęsknota przenikały ściany. Gdy ostatnia kartka opadła na stół, zapadła głęboka zaduma, ale nie z lęku. W ich sercach wzrosło uczucie pokory i wdzięczności za to, że mogą przywrócić pamięć tym, których imiona miały zostać zapomniane. Dawid, stawiając delikatnie książki na półkę, przemówił pierwszy. To nasze przypomnienie, że żadna przestrzeń nie jest pustym pustkowiem. Każdy dom ma swoją historię, a słuchanie jej to nasz obowiązek. Anna ujęła dłoń maluszka, który spokojnie spał w wózku, i spojrzała na jego niewinne rysy. Przez chwilę bałam się, że duchy przeszłości nas przerosną, ale one okazują się ratunkiem, przeszłością, która pragnie pokoju. I w tej zadumie, pośród starych dokumentów i półmroku piwnicy, zrozumieli wszyscy, że mierzenie się z przeszłością to nie skazanie na cierpienia, lecz fundament budowania przyszłości opartej na zrozumieniu, odwadze i nadziei.